Witajcie przyjaciele Wilczka. A w zasadzie powinienem powiedzieć ahoj wilci braci. Bo jesteśmy w Czechach i idziemy na kolejną Wilczą Górę, tym razem po czeskiej stronie. Jesteśmy na Broumowskiej Vrchovinie, czyli po czeskiej stronie Gór Stołowych, i wchodzimy na jedną z nich, na klasyczną Stolową Horę, czyli na Ostas. Zwiedzimy sobie dwa labirynty skalne, dolny i górny. Zaczynamy od tego pierwszego. Zobaczymy Kocici Hrad i grotę Braci Czeskich. No to ruszamy i szukamy zielonego szlaku, który poprowadzi nas przez labirynt. Więc bądźcie z nami. Au! No, dotarliśmy do pierwszego punktu. Jesteśmy przy grocie Braci Czeskich, ale mamy jeszcze 200 metrów. O, tam pójdziemy sobie teraz w dół, że przecieramy dzisiaj szlak do groty Braci Czeskich. Jest pełno śniegu. No i będziemy schodzić, więc po raz pierwszy użyjemy raczków. O, proszę bardzo. Już czuję, że przyczepność będzie o wiele lepsza. Więc jeżeli macie raczki, korzystajcie. Bierzcie w góry w zimie.
Zwłaszcza w zimie.
Zwłaszcza w zimie. Ale też jeżeli czujecie, że na wiosnę też może być lód bądź śnieg, to też bierzcie do plecaka. Nie zawsze się przydadzą, ale warto je mieć. No a teraz zobaczymy, co tam ciekawego u braci czeskich. Au!
Dotarliśmy do pierwszego celu naszej dzisiejszej wycieczki. Jesteśmy w Grocie Braci Czeskich. Tak, teraz musimy się przedrzeć przez tą szczelinę o skale. Tak, no to chodźmy. Au! No, jesteśmy w drodze na Kocici Hrad. Tu jest za mną. A nazwa stąd, że w XIX wieku tutaj gniazdowały dzikie koty żbiki. Chodźmy zobaczyć, czy dzisiaj jakiś się nie kryje w tych skałach. Au! Dotarliśmy do punktu, którego ładnie widać Koci Grat, Hrat. Tak, no, warunki dosyć trudne, a trzeba zaznaczyć, że jesteśmy pierwszy raz w górach w zimowej aurze, więc dalej nie będziemy szli w głąb Kociego Zamku. Wrócimy się teraz do miejscowości Ostas i wejdziemy sobie na Ostas. Tak, więc widzimy się później. Au! Weszliśmy z powrotem do osady Ostas, dawnej osady, która dzisiaj stanowi osiedle domków letniskowych, a jedyną pamiątką po dawnej osadzie jest kapliczka z początku XIX wieku oraz mamy również tutaj ciekawostkę, tak zwaną pomniczek. Pomniczek Mira Schmida. Jest to znany czeski alpinista, który nierzadko chodził solo, a swoje pierwsze kroki w świecie alpinistycznym stawiał właśnie na Ostaszu. No, teraz po krótkiej przerwie robimy atak na Ostas i labirynt tamże. Także do zobaczenia na szlaku później. Au!
O, no to mamy to. Jesteśmy na Frydlandzkiej Skale, zwanej również Frydlandzką Wychwitką, czyli mamy widok na Frydland. A wiecie, co to Frydland? Wam powiem. Frydland to dawna pruska nazwa polskiego miasta Mieroszów. Tak. I podobno z tego miejsca ów Mieroszów widać. No, dzisiaj niebo zakryte chmurami. Tak. Zimowa sceneria na Ostaszu. Ale zobaczymy. Może coś będzie widać. O, tak prezentuje się zimowy widok na Broumowską Wyrchowinę z Frydlandzkiej Wychwitki. To teraz chwila przerwy i kminimy, co dalej. Gdzie iść. No, to widzimy się później na szlaku. Au! A przy okazji, będąc na Frydlandzkiej Wychwitce, zauważyliśmy tabliczkę. Tabliczkę z napisem Ostasz Vrchol. A to oznacza, że zdobyliśmy też najwyższy punkt na Stoliwie Ostasza. Więc jesteśmy najwyżej na dzisiejszej wycieczce. 700 metrów, 701 metrów nad poziomem morza, czyli pełnoprawny 700-nik. Kolejny do kolekcji. Jak dobrze liczę, to już 72. góra, Wilcza Góra w kolekcji Estera. No, to teraz wracamy przez labirynt górny do miejscowości Ostasz. Zobaczymy. Po drodze jeszcze według mapy czeka na nas jeszcze jedna wychlitka. Tak, Krytyćkowa tym razem. No to dotarliśmy do drugiego punktu widokowego. Tym razem jesteśmy na Krytyćkowej wychlitce. Widać podobnie dużo jak na poprzedniej frydlandzkiej wychlitce. No co? Co tu widzimy? No, kocici hrat na dole za mną. Padający śnieg, piękne skały ośnieżone.
No, całkiem zgrabnie to idzie. Bardzo mi się podoba to. Ten spacerek po Ostaszu. No ale jak już wspominałem wcześniej, na pewno tu wrócimy za... Jak będzie lato, będą dłuższe dni, może lepsza pogoda i myślę, że się jakieś widoczki pojawią, bo podobno stąd widać też Karkonosze. A chętnie bym zobaczył Królewnę Śnieżkę. No nic, to lecimy dalej, bo jeszcze przed nami labirynt. Au! No, zbliżamy się powoli do górnego labiryntu na Ostaszu, ale przed chwilą mijaliśmy pierwszą z ciekawych formacji skalnych, tak zwane diabelskie auto. A teraz mamy równie ciekawą skałę o nazwie Czacha Śmierci. Co ciekawe, po polskiej stronie też jest taka rzecz, skalna czacha. Byliśmy tam w zeszłym roku w maju podczas penetracji polskiej części Gór Stołowych. Zapraszam do obejrzenia filmiku z tego wyjazdu. No a teraz ruszamy dalej. Au!
No i co? Jak było? <laughs> Podobało się?
Podobało się. Trochę taternickiego wspinania.
No sobie nie mieliśmy okazji wcześniej.
Trochę jak Mira Schmidt. Ale no,
No Mira to by tam całkiem na szczyt wlazł.
fajnie.
<laughs> Co nie?
No to chodźmy teraz do galerii.
Zamknęliśmy właśnie rundę wokół Ostasza. Poszliśmy za moimi plecami z prawej strony tą ścieżką, a zeszliśmy z górnego labiryntu wśród skał. I teraz schodzimy sobie spokojnie już na parking, gdzie zostawiliśmy samochód i powoli kończymy naszą wyprawę do południowych sąsiadów. No, było bardzo fajnie, dosyć ciekawe wyzwanie, dużo doświadczenia górskiego. No, jeszcze nigdy nie chodziłem po górach zimą. Znaczy zimą to może tak, ale nie jak padał śnieg. Także na pewno cenne doświadczenie. Raczki cały czas na nogach bardzo się sprawdziły na skałach, na podejściach, na zejściach przede wszystkim. Dlaczego warto się wybrać na Ostasz? A to dlatego, że jeśli nie lubicie tłumów, a chcecie pochodzić po skalnych labiryntach i podziwiać potęgę natury, no to jest to bardzo dobra alternatywa dla Błędnych Skał i Szczelińca. A co ważne, jest za darmo. Więc podajcie do Broumowskich Scen, do Broumowskiej Vrchowiny i wklepcie sobie adres Ostasz, bo naprawdę warto. A teraz nie pozostaje mi nic innego, jak podziękować Wam za obecność z nami na dzisiejszym spacerze. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie subskrypcję, komentarz, łapkę w górę i widzimy się w następnym odcinku Wilczych Gór. A gdzie? No to zobaczycie w swoim czasie. Trzymajcie się ciepło i au, Some Travels. Pa, pa.